Dzień dobry, ja nazywam się Patryk Rakszawski i dzisiaj zaprezentuję Państwu wydanie samochodu. Prezentowany model to Yaris Cross w najwyższej wersji wyposażenia z silnikiem w układzie hybrydowym o pojemności 1.5. Yaris Cross oprócz układu hybrydowego posiada również benzynową jednostkę 1.5. W prezentacji zacznijmy od podstawowej rzeczy, czyli otwarcia i zamknięcia samochodu, który możemy dokonać w dwojaki sposób. Centralnym zamkiem oczywiście na kluczyku kłódka otwierająca i kłódka zamykająca, albo mamy dostęp bezkluczykowy w danym modelu. Zamykamy poprzez naciśnięcie w wyznaczonym modelu, od razu nam się składają lusterka. Natomiast jeżeli chodzi o otwarcie, wystarczy, że włożymy rękę pod klamkę i samochód już nam się otwiera. W sytuacji awaryjnej pamiętajcie, że można wysunąć grot i manualnie otworzyć drzwi. Model został wyposażony w zabezpieczenie antykradzieżowe, które uniemożliwi kradzież samochodu. Przejdźmy do wlewu paliwa, którego otwarcie znajduje się po lewej stronie. Wystarczy, że odciągniemy dźwigienkę i możliwość dolania oczywiście nam się od razu otwiera. Bak w hybrydzie ma 36 litrów pojemności. W momencie, kiedy zakończymy tankowanie, dokręcamy do momentu, aż usłyszymy charakterystyczne kliknięcie i zamykamy oczywiście wlew. Otwórzmy maskę. Otwarcie maski znajduje się po lewej stronie kierownicy. Również pociągamy za dźwigienkę. Podchodząc do maski, zawsze wspieramy sobie drugą ręką. Lewą ręką unosimy, prawą natomiast wyczuwamy tutaj zwolnienie blokady. Pod maską od lewej strony znajduje się płyn do spryskiwaczy, zaraz obok płyn chłodniczy. Mamy oczywiście bagnet, który pozwala nam na sprawdzenie poziomu oleju, możliwość dolania oczywiście oleju, jak również płyn hamulcowy. Gdybyśmy chcieli doładować akumulator, robimy to z tej pozycji. Ściągamy sobie to zabezpieczenie. Tutaj mamy zaślepionego plusa, natomiast masę łapiemy na karoserii chociażby. Na froncie rzucają nam się w oczy światła biledowe, jak również czujniki parkowania na przedniej części pojazdu oraz tylnej części pojazdu. Pamiętajcie, że zawsze można doposażyć samochód w oryginalne, kompletne koła zimowe, jak również listwy ochronne tutaj na drzwiach, jak również dodatkowo listwy ozdobne, które znajdują się tutaj na progu pojazdu. Przechodząc do tyłu, warto wskazać, w którym miejscu znajduje się kamerka cofania i oczywiście czujniki parkowania. Otwarcie bagażnika znajduje się mniej więcej na wysokości znaczka. Prezentowany model wyposażony jest w elektryczną klapę, która oczywiście nam się od razu unosi i po otwarciu widzimy siatkę bagażnika, jak również matę. Najwyższa wersja wyposażenia jest doposażona w elektryczną klapę bagażnika, którą możemy otworzyć poprzez wykonanie takiego gestu kopnięcia pod zderzakiem, co znacznie ułatwi nam podczas wykonywania zakupów i niesienia ciężkich siatek. Jeżeli chodzi o zamknięcie, również możemy dokonać to poprzez kopnięcie albo naciśnięcie przycisku na klapie.
Będąc na tyle samochodu, warto wspomnieć, że samochód może zostać doposażony w hak, jak również belki dachowe, które znacznie ułatwią nam przewóz chociażby rowerów. Przeglądy wykonujemy corocznie albo co 15 tysięcy kilometrów. Wszystko zależy od tego oczywiście, co pierwsze nastąpi. Odpowiadając na Państwa pytania, warto wspomnieć, że samochód jest wyposażony w system AVAS, który do 20 km na godzinę wydaje z siebie takie metaliczne dźwięki, które imitują dźwięk silnika. Nie bójcie się, auto nie jest zepsute, ono oczywiście cały czas dobrze funkcjonuje. I warte zaznaczenia również jest to, że samochód po uruchomieniu w nim jest kompletna cisza, ponieważ jest na silniku elektrycznym. Przesuwamy dźwignię na D bądź wsteczny i ruszamy. Zakończyliśmy prezentację samochodu z zewnątrz, teraz przejdźmy do środka. Zacznijmy od panelu, który znajduje się na drzwiach. Oczywiście w pierwszej kolejności mamy tylnie szyby, przednie szyby, możliwość blokowania oraz odblokowywania wszystkich drzwi, blokowanie szyb współpasażerów, ustawienia lusterek oraz ustawienia automatycznie składających się lusterek zewnętrznych. Po lewej stronie kierownicy mamy przyciski sterujące automatycznymi światłami drogowymi, podgrzewaną kierownicą, podgrzewanymi wycieraczkami, możliwość ustawienia wysokości świateł oraz w danej opcji jest elektryczna klapa bagażnika, więc można ją otworzyć ze środka. Auto posiada czujnik zmierzchu. Dzięki temu wystarczy, że pozostawimy w pozycji automatycznej, dzięki czemu w ciągu dnia samochód będzie jechał na światłach do jazdy dziennej. Kiedy nastąpi zmierzch, sam sobie zmieni na światła mijania, czyli krótkie. Ustawień świateł możemy również dokonać manualnie poprzez przekręcenie manetki. W pierwszej kolejności mamy światła pozycyjne, w następnej mamy światła krótkie, czyli mijania. Jeżeli chodzi o światła drogowe, wystarczy, że odepchniemy manetkę i już są aktywowane. Chcąc uruchomić światła przeciwmgielne, wystarczy, że przekręcimy w tym miejscu przednie światła oraz tylne światła. Na wyposażeniu znajduje się również czujnik deszczu. Dzięki temu możemy ustawić sobie wycieraczki prawą manetką. Pierwszy ruch sprawia, że wycieraczki będą działały automatycznie. Kolejny jest to jednostajny wolny ruch oraz jednostajny szybki ruch. Kolejnym pokrętłem ustawiamy sobie dynamikę ruchu tych wycieraczek oraz możliwość włączenia tylnej wycieraczki. Omówmy sobie teraz funkcje znajdujące się na kierownicy. Po jej lewej stronie mamy przyciski, dzięki którym sterujemy wyświetlaczem między zegarami. Mamy możliwość odebrania, jak również zakończenia połączenia, wyjścia z danej opcji oraz możliwość podgłoszenia, jak również ściszenia danych dźwięków, które lecą nam w tle oraz wybieranie głosowe.
Funkcje po prawej stronie kierownicy to głównie systemy bezpieczeństwa, takie jak system przeciwkolizyjny, utrzymanie pasa ruchu oraz aktywny tempomat. Zacznijmy od aktywnego tempomatu. Możliwość uruchomienia aktywnego tempomatu jest poprzez naciśnięcie górnej części tego przycisku oraz zaczytanie danej prędkości poprzez przesunięcie tej dźwigienki w dół. Natomiast system LTA uruchamiamy tym przyciskiem. Jeżeli będziemy chcieli go wyłączyć, wystarczy, że przytrzymamy 3 sekundy. System LTA informuje nas o niezamierzonej zmianie pasa ruchu. Wystarczy, że włączymy kierunek i wtedy już nie będzie nas informował dźwiękiem. Podczas włączonego aktywnego tempomatu ustawiamy sobie dystans, jaki ma utrzymywać przed poprzedzającym autem tym oto przyciskiem. Jak również prędkość zaczytaną na aktywnym tempomacie możemy dezaktywować przyciskiem Cancel. Dystans przed poprzedzającym autem ustawiamy tym przyciskiem. Jeżeli pojawią nam się na wyświetlaczu 3 kreski, będzie to 50 metrów, dwie kreski 40 metrów, jedna kreska jest to 30 metrów. Natomiast na kierownicy mamy jeszcze możliwość przerzucania sobie między stacjami, między piosenkami tymi oto przyciskami, jak również przycisk Mode, który nam wybiera źródło dźwięku. Przejdźmy do automatycznej skrzyni biegów. Pamiętajcie, że zanim zmienimy bieg, musimy mieć zawsze wciśniętą nogę na hamulcu oraz tutaj nacisnąć taki przycisk, który nam zwolni dźwigienkę. Omówmy teraz działanie skrzyni. P to jest parking, w tej pozycji zawsze uruchamiamy i gasimy samochód. R to jest wsteczny, N to jest neutralne położenie skrzyni biegów, D to jest zwykła jazda oraz tryb B, czyli hamowanie silnikiem podczas zjazdu z góry lub stromego wzniesienia. Hamulec ręczny automatycznie nam się zwolni, kiedy zmienimy położenie dźwigni z P na jakikolwiek inny bieg oraz automatycznie się nam zaciągnie, kiedy powrócimy na P, czyli postój. Powyżej mamy hold, czyli automatyczne podtrzymywanie hamulca ręcznego, chociażby żeby nie męczyć nogi na światłach. Po lewej stronie mamy możliwość zmiany trybów jazdy. Naciskając na środku mamy oczywiście tryb normal, po lewej stronie mamy snow, czyli jakaś śliska nawierzchnia oraz trail, czyli twarda nawierzchnia, która utrudnia nam strome zjazdy bądź podjazdy. W tym miejscu znajduje się wejście USB, które pozwoli nam chociażby naładować telefon. W oddali mamy wejście zapalniczkowe oraz również posiadamy ładowarkę indukcyjną. Powyżej mamy przyciski, które włączają bądź wyłączają funkcję podgrzewanych siedzeni, mocne podgrzewanie oraz oczywiście delikatne od strony pasażera, jak również kierowcy. Samochód doposażony jest w napęd na 4 koła opcjonalny. Dzięki temu pojawił nam się tutaj przycisk, dzięki któremu po aktywacji samochód pozwala nam na zjazdy ze stromych zboczy.
Przejdźmy do klimatyzacji. Wybierając funkcję auto, samochód będzie wszystko robił, aby utrzymać zastosowaną tutaj oczywiście temperaturę. Możemy ją zwiększać albo zmniejszać. Klimatyzacja w tej wersji jest dwustrefowa, wystarczy, że naciśniemy ten przycisk i z automatu uruchamiamy drugą strefę. Dzięki temu pasażer decyduje sam o swojej temperaturze. Włączenie klimatyzacji następuje pierwszym przyciskiem oczywiście off. Kolejny przycisk skupia nam nawiew na przedniej szybie, ażeby ona w zimie jak najszybciej nam odeszła. Następny przycisk to podgrzewanie tylnej szyby, jak również lusterek. Kiedy mamy uruchomioną funkcję auto, możemy zdecydować, w jakim stopniu ma samochód nam schładzać, ogrzewać, czy ma odbywać się to szybko, czy wolno. Wybieramy funkcję Eco, Fast albo Normal. Możemy również zastosować manualne ustawienia, jeżeli chodzi o klimatyzację. Tutaj sterujemy siłą nawiewu. Zaraz obok wybieramy, w którym miejscu ten nawiew ma się odbywać, czy na nogi, czy na nogi i na szybę, jak również bezpośrednio na nas. Następne przyciski to obieg zamknięty oraz obieg otwarty oraz włączenie oraz wyłączenie klimatyzacji. W górnej części znajdują się ustawienia świateł oraz system bezpieczeństwa SOS, który jest oczywiście zaślepiony, żeby go przypadkiem nie wcisnąć. Działa to na takiej zasadzie, że kiedy dojdzie do kolizji i wybuchną poduszki powietrza, wtedy z automatu dzwoni na 112. Omówmy teraz stację multimedialną. Omówmy teraz kafelki multimediów. Pierwsze to oczywiście media, czyli odtwarzanie multimediów i wybór ich źródła. Następnie mamy menu telefonu. Wyświetlane jest urządzenie aktualnie połączone z modułem wykonywania połączeń bezprzewodowych. Następnie mamy Android Auto lub Apple CarPlay, czyli wyświetlane jest urządzenie aktualne podłączone. Kolejno mamy oczywiście nawigację. Następnie mamy usługi MyT oraz ekran dotyczący ustawień pojazdu oraz jego parametrów. Przyciskiem na środku konsoli uruchamiamy oczywiście światła awaryjne. Warto nadmienić, że nad kafelkami posiadamy ustawienia. Wchodzimy oczywiście w te ustawienia i mamy ustawienia dotyczące urządzenia, dźwięku, systemu, Wi-Fi czy radia. Będąc posiadaczem Toyoty, warto pobrać aplikację Moja Toyota, która zwiększy Wam funkcjonalność telefonu, jak również samochodu. Zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli pobranie aplikacji. Wchodzimy na sklep, wpisujemy frazę MYT, czyli Moja Toyota, pobieramy daną aplikację. Po pobraniu oczywiście dajemy otwórz oraz jeżeli nie mamy założonego konta, wybieramy nie masz konta. Uzupełniamy wszystkie dane widoczne na ekranie, czyli imię, nazwisko, adres mailowy, jak również hasło, które należy potwierdzić. Po uzupełnieniu podstawowych informacji klikamy oczywiście kontynuuj.
Wyskoczą nam warunki korzystania, które należy oczywiście przeczytać i zaakceptować. Następnie zgadzamy się. Oczekujemy, aż informacja oczywiście zostanie przesłana. I w tym momencie możemy przejść już do własnego adresu mailowego, gdzie został wysłany link aktywacyjny. Po zaakceptowaniu przejdźmy do skrzynki mailowej, na której przyszło nam link aktywacyjny. Należy go oczywiście kliknąć i aktywować swoje konto. Wyskoczy nam oczywiście komunikat. Gratulacje, przejdźmy do logowania. Po uzupełnieniu danych należy się zalogować oraz połączyć telefon razem ze stacją multimedialną. Można to wykonać na dwojaki sposób. Za chwileczkę oczywiście nam się pojawią te dwie metody. Tak jak wspomniałem, są dwie metody. Pierwsza metoda to wybranie numeru VIN, wpisanie 17 znaków, albo druga, można podejść do samochodu, na stacji multimedialnej wybrać usługi Moja Toyota, następnie kliknąć zeskanuj kod QR i w momencie, kiedy klikniemy na profil gościa, dajemy połącz i zeskanujemy kod QR. Wtedy samochód automatycznie nam się połączy z telefonem. Zaczekajmy tylko, aż wczyta nam się. Samochód jest w trakcie połączenia. Gratulacje, samochód właśnie się połączył z Twoim telefonem. Dzięki temu masz dodatkowe funkcje. Przejdźmy do głównych funkcji aplikacji, które wywołujemy tymi oto trzema kreskami. Zacznijmy od samej góry, czyli serwis i przeglądy. Aplikacja przypomina Ci o terminach przeglądów. Dzięki tej funkcji również zobaczysz historię serwisową danego pojazdu. Następnie mamy wyślij do auta. Dzięki temu, jeżeli samochód jest wyposażony w nawigację, możemy wysyłać sobie już zaplanowaną trasę. Kolejny kafelek to znajdź mój samochód, czyli dzięki temu podejrzymy, gdzie dane auto w tym momencie się znajduje. Następnie mamy przewodnik jazdy hybrydowej, który będzie nam podpowiadał, jak najlepiej wykorzystać układ hybrydowy. Poniżej mamy lampki kontrolne, dzięki czemu zobaczymy, o czym nas ostrzega dany samochód, jeżeli tylko się coś takiego nam zapali, jak również terminarz umożliwi Ci dodanie wydarzeń i powiadomień kalendarzowych dla usług serwisowych. Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam wyposażenie tego samochodu. Jeżeli będziecie mieć jakieś dodatkowe pytania, śmiało możecie dzwonić do swojego opiekuna, u którego zamówiliście dany samochód. Bardzo dziękuję i pozdrawiam.